Witam was na siódmym odcinku Zagrajmy w Minecraft.
Minecraft i znowu jesteśmy w kopalni i mam osiem diaksów, ale wiem, że wtedy padłem, wiem, bardzo wielka wiem.
Tak. No.
To trzeba zalepić, bo tutaj jest lawa.
No czekaj.
Wow, fuck!
Ja wykopię troszkę kobla, żebyś mógł sobie kilofa zrobić.
Nie zauważyłem nawet.
Jeszcze węgla spotkałem troszkę.
Tak. O, widzę resztę.
Dużo macie żelaza?
Zawsze koło węgla można znaleźć to ten.
Ej, dużo macie żelaza?
Trzy.
Można... Można znaleźć diaksy.
Co masz?
Diaksy.
Co ty mówisz?
Tak na początek.
Ja znalazłem pod koniec.
Dlatego ja zawsze koło, jak jest węgiel, to kopię naokoło. Bo można znaleźć ten, ten, diaksy.
I, i znowu widzę dia.
Ile mam diaksów? Pięć.
Ej, chodźcie, bo tutaj jest ten.
Co? To poczekaj na mnie.
Y, macie jakiegoś kobla czy coś, bo tutaj jest dużo tego.
To poczekaj.
Y, gungla.
Mi troszkę pochodni brakuje. A ja nie jestem, bo tu ja nienawidzę.
Nie wszystkie rzeczy się zachowały po mnie.
Wiem, bo połowa się spaliła w lawie. Poczekajcie, ja to...
Są żal.
Polecam, jak ktoś znajdzie węgiel, żeby kopać naokoło nich.
Tutaj jest węgiel.
No, ale nie zawsze na sto procent to małe szanse się ma, ale ja wolę próbować. Prawie zawsze próbuję. Yy, hmm.
Dobra, ja kopię. Czemu ty tak?
Kurde, macie cztery drewna?
Jaksy!
Jasne.
No!
Czym ty kopiesz? Kamiennym?
No.
No to nie kop tym!
O, o tu, widzisz mój nick?
Ja, ma, ja mam diaksowy.
Tak, widzę.
Widzę, poczekaj, ja już tam idę.
No, no to, no to pa, diaksy.
Ale mi się ten, ten... Przed chwilą zlagowało.
Chodź!
Jak ty tam, jak ty tam wszedłeś?
No dalej!
Gdybym miał X-raya przed chwilą.
Co?
Nie, nic. Gdybym miał X-raya przed chwilą, dlatego że tak mi mrugnął ekran.
Killer!
Ekran jakby.
O tu!
Jak ty żeś tam wlazł?
Lawa!
Kurna! Wyrzuciłem diaksy, weź. Yy.
No żal, weźcie, to trzeba uważać.
Dun, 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 dun.
Nigdy nie kopcie pod siebie. Rada, odejdź.
No to ja zawsze wiedziałem.
What fuck?
Alan! Wow, ale ty głupi masz szczęście.
<laughs> Dobrze.
Ej, macie cztery drewna?
Oby... Co ty robisz, Alan?
Macie?
Co?
Czemu moich itemów nie łapałeś? Ja pierdyle.
Oj, nie widziałem.
O, mam tylko sześć diaksów, ja pier... To jest... Ja sobie kopałem, nie, a ten jeszcze... Wyrzucałem diaksy, a ten kurna jeszcze sobie stał. Co za nieogar, ja pier... Okej, to ja...
To, to może pójdziemy do domku?
Ta, to robię małe cięcie, co?
No.
Okej.
Okej, witam was po krótkiej przerwie, już jesteśmy w domu. No, to ja, to ja idę sobie wrobić diaksowy miecz.
Przydałoby się zrobić... Yy,
Ej,
Ej tam.
przydałoby się drewno.
gdzie jest moje żelazo?
Ups, znalazłem. Nie żartuję. Yy, znalazłem w piecyku. Nie, nie mam go.
Młody.
Ile, ile ty tam żelaz miałeś?
Paręnaście, siedemnaście na pewno miałem.
Masz, masz jedenaście. Czy ile? Dziesięć.
Dwanaście.
Nie wiedziałem, że już w takim odcinku będziemy mieli takie itemy. Dobra, to wracamy z powrotem do jaskini, czy...
Zaraz, poczekaj, bo to nie ma.
Ja, jak coś tutaj moje żelazo się topi.
W ogóle macie jakieś drewno czy coś?
Nie, ale na zewnątrz możesz wykopać. To ja idę się troszkę kawałek przejść. Dokąd w ogóle miała ta plastelina prowadzić? Nie wiem, ale mam kostkę mączną.
Ja mam trzy kości.
Hmm. Czekajcie, ja się wdrapię na szczyt. Wieża Eiffla. Halo, gadajcie może, bo przynudzamy.
No już, już, już gadam, już, już.
No, no. Okej.
Ej, ale lag. Nie mogę niszczyć.
Też tak czasami mam.
Bo to jest to baranek szał.
Hmm. Ale mam fajny pomysł, bo my jesteśmy w takim jakby okręgu, nie?
Palę No.
No.
I może tylko tędy nami wejść, to możemy taki mur zbudować mały. Co?
Możemy, możemy.
<gasps> Uff, myślał, nie, myślałem, że spadnę.
Co ci?
Hmm. Gdzie tu bym mógł doskoczyć?
Idę schowam parę rzeczy.
O!
Jak mi ktoś zaglądnie do skrzyni, to utłukę.
Czemu?
No, ojej, ja do swojej jej skrzyni zaglądam.
Tak, koś mi w jakimś tam odcinku zarąbałeś.
Oj, pożyczyłem, pożyczyłem.
No to dawaj teraz.
Co? Co, co mam ci oddać?
Kość.
Masz.
Oj, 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 będziecie teraz się, się kłócić o kość.
Nie pokazuj. No idę do tajemniczego wejścia.
Dobra, i tam.
O, Ender.
Łe.
Mipało.
My niedługo chcemy zrobić taki konkurs, że...
Zabiłem Endermana.
Dobra. Będzie taki jakby konkurs, kto dawał y, subskrypcje i lajki pod naszymi filmikami i wie, co robiliśmy w filmikach, to mo- będzie mógł z, z nami za- nagrywać.
Będzie mój stary.
Wątpię, żeby ktoś chciał, ale będzie taki konkurs najbliżej za parę, kurna, parę dni. Macie mięsko?
Nie.
Nie, nie podoba mi się to. Wiecie, gdzie to jest?
Kurczę.
Mam pół staka.
Trzeba pozabijać zombie. Bo ja mam tylko trzy serduszka.
Ja idę zobaczyć do koksa skrzynki. Czy nie ma coś żarcia? Nie, nie ma.
No z... ścinajcie te drzewo.
No ale mi się laguje. O, ja mam jedno... Jak to ma?
Jak chcesz, no to...
Mięsko świn, yy, świni, znaczy zombiaka.
Masz ile?
Jedno, jedno, już zjadłem.
No.
I tak bym się nie podzielił z sobą. Hmm. Okej. Hmm, co by to... O, jabłuszko!
Daj jedno, weź.
Nie mam.
Zatrułeś się jabłuszkiem?
Nie. <laughs> Mięskiem od zombiaka. I idę...
Tak patrzę, nie wiem, o co chodzi, on jest zatruty, weź.
Kurczę. No, bo takie bąbelki. O, już nie mam bąbelków naokoło siebie. Kto postawił ten znak?
Nie, a jaki znak?
Jak chcesz, jak chcesz killer, no to mnie nie bij, no bo ja se sam te ekwi.
No, ja nie jestem tego obrazka.
No bo ja sam te sobie zdobywałem jak coś.
Jak każdy so sobie tutaj itemy wydobywał. Mój pokój jest na sprzedaż.
Powstałem.
A wy jakie macie zdjęcia, jak y, u mnie tak pokazuje? Co? O, exit. Ale mi się laguje.
Killer?
Co?
Ja, ja się robi własne obrazy na jakimś...
Ej, wy macie łóżka?
Ja mam.
Żal, wy już macie łóżka.
No?
No ja już na tym odcinku. A ty, a ty koks skąd masz?
Ja, ja w drugim od... A, już dawno w drugim odcinku miałem.
Jasne. W drugim odcinku, jak cię w drugim odcinku z nami nie było.
Drugi?
No.
A nie w trzecim?
Nie, w drugim cię nie było.
Hmm, czyli w trzecim lub czwartym. Na pewno to było w czwartym.
Podejdź, bo cię z ręki walnę. Ile tu masz serduszek?
Ja mam dziesięć.
Full?
No.
Okej.
Ja mam tylko trzy.
Serduszka?
No.
Okej, to ja to przedstawię przed domem szybko.
No to ja może na tobie coś zdobędę do żarcia.
No nie, pada deszcz.
No.
Nienawidzę.
Ej, skopmy to wielkie.
Okej, to poczekaj.
Może w następnym odcinku to Pilnuj czasu.
Ta, to sekunda. No.
To może żegnamy się? Co?
No. Ej, macie jakieś kości?
No to wszyscy przed mo... mi na kolano upadajcie.
Wow, ale fajny.
Okej, to ja się z wami żegnam. A ty, Koks?
Cześć.
Patrz, ja kazałem mieczem.
Yy, młody?
O, ja tutaj... Jak ja stoję tutaj, obok ciebie.
Żal? Laga mam? Tak.
Też mam.
Dobra, to kończymy się. Kończymy. Nara.
<laughs> Cześć.
<laughs>